Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka P L. Czy kardynała Rysia można nazwać uczniem Lutra? Można. Nawet trzeba. E, czy przejdzie na luteranizm w najbliższym czasie? Nie sądzę. Znaczy jestem pewny, że nie przejdzie, że nie przejdzie. On chce robić karierę w Kościele katolickim i należy do tej grupy, która chce Kościół katolicki zamienić w Kościół luterański. Ale formalnie, formalnie to jest kardynał katolicki, faktycznie to jest luteranin. I potwierdziło taką moją opinię ostatnie moje wejście na oficjalną stronę archidiecezji łódzkiej. A cóż tam takiego znalazłem? Najpierw znalazłem Ekumeniczną Szkołę Biblijną, ogłoszenie o rekrutacji na rok akademicki dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Czytamy tam. Bardzo serdecznie zapraszamy do udziału w kolejnej edycji Ekumenicznej Szkoły Biblijnej w Łodzi. Celem naszej szkoły jest pogłębianie wiedzy biblijnej i odniesienie Słowa Bożego do codziennego życia. Tematem tegorocznych zajęć jest Nowy Testament jako wypełnienie Starego Testamentu. Wykłady będą realizowane w formie zjazdów jeden raz w miesiącu od października do czerwca. Wykładowcami naszej szkoły są teologowie, zarówno świeccy, jak i duchowni różnych kościołów chrześcijańskich. Ta Ekumeniczna Szkoła Biblijna ma swój zarząd i przeszukałem cały internet w poszukiwaniu składu tego zarządu i wszędzie, jak wpisałem zarząd Ekumenicznej Szkoły Biblijnej w Łodzi, to wyskoczyło mi z dziesięć różnych adresów, ale jak naciskałem te, chciałem wejść tam, to ukazywało się informacja, nie, nie ma takiej strony. Także nie mogłem się tego znikąd dowiedzieć. Były też różne materiały w różnych pismach, w tym na przykład nawet w Niedzieli, o tej Ekumenicznej Szkole Biblijnej, ale nigdzie nie było e, napisane właśnie, kto tym zarządza. Natomiast znalazłem jakąś informację sprzed kilku lat, bo ta szkoła już kilka lat istnieje, gdzie wykładowcami był jakiś diakon prawosławny, jakiś tam luteranin, jakiś tam Kalwin. Zauważmy jedno, że chrześcijaństwo bierze się z Biblii. Katolicyzm bierze się z Biblii. Tylko katolicyzm to jest głęboka analiza tej Biblii. Z tego wyprowadzone są później dogmaty, z tego powstaje doktryna. I ta doktryna powstaje w sposób mądry, powstawała w sposób mądry i konsekwentny, dzięki też temu, że były realizowane te wskazania Chrystusa: ty jesteś Piotr, ty jesteś skała, na tej skale zbuduję mój kościół. Co zwiążecie, to będzie związane, co rozwiążecie, to będzie rozwiązane. Kto was słucha, mnie słucha. Dwa tysiące lat ponad budowania doktryny, tradycji. No może mniej niż dwa tysiące, bo do, do Soboru Watykańskiego drugiego, później było niszczenie. No w każdym razie, no jeszcze jedna ważna sprawa, że katolicyzm bardzo szybko się zorientował, Kościół katolicki bardzo szybko się zorientował, że o trzech kwestiach. Pierwsza kwestia, że pierwszym objawieniem Pana Boga jest świat stworzony i żeby poznać i zrozumieć to objawienie, potrzebna jest filozofia. Druga kwestia, że w Piśmie Świętym nie wszystko jest objawieniem, nie każde słowo jest objawieniem. Jest tam objawienie pochodzące od Boga i są opisy czy słowa ludzi. Jest pewna tradycja i kultura ludzka, żydowska. No bo to bohaterami Starego i Nowego Testamentu byli Żydzi. Nie do końca Nowego już nie tylko Żydzi, ale, ale jednak na początku Żydzi. Natomiast ci inni, już nie, nie darujmy sobie prawosławnych, to jest ciekawy, ale oddzielny temat. Weźmy pod uwagę przede wszystkim luteran, ale tutaj to dotyczy też Kalwinów. Oni to wszystko odrzucili, chociaż przyjęli credo, katolickie credo, i zaczęli czytać Pismo Święte i każdy mógł je czytać. I jakby nie zdawano sobie sprawy też z tego, że Pan Bóg jest prosty i niezłożony i Słowo Boże jest proste i niezłożone i żeby wyjaśnić, zrozumieć, wyłożyć Słowo Boże, trzeba uchwycić je w całości i w oryginale, znaczy w oryginalnych językach i w całości, od pierwszej księgi Starego Testamentu po ostatnią księgę Nowego Testamentu. Natomiast luteranie, każdy mógł sobie czytać Pismo Święte, każdy mógł je interpretować jak chce, robił to w narodowym języku, robił to bez żadnego przygotowania. Jeżeli coś ustalali, to przez jakieś głosowanie na jakimś zebraniu. Odrzucili te, to wszystko, co wymieniałem, tam kto was słucha, mnie słucha, sukcesję apostolską i tak dalej, i tak dalej. I teraz interpretacja Biblii doprowadziła protestantów, luteran, <laughs> mówimy o luteranach, doprowadziła ich do tego, co ksiądz Poradowski określił judaizacją chrześcijaństwa, dlatego że oni Każde pytanie, które można zadać, które katolik zadaje w ramach filozofii, w ramach etyki, w ramach jakiegoś porządku po prostu mądrościowego związanego ze zwykłym ludzkim doświadczeniem, na każde to pytanie oni szukali odpowiedzi w Piśmie Świętym. Stąd ta judaizacja, no bo odpowiadali na te pytania nie tak jak Bóg na nie odpowiada, tylko jak odpowiadali na nie w swoim czasie Żydzi. Zresztą bardzo często to była pewna nadinterpretacja. Ja pamiętam, jak spotykałem się z, jeszcze w latach osiemdziesiątych z wieloma wspólnotami ruchu Światło-Życie, które się szalenie protestanty, protestantyzowały. I pamiętam takie pisemko ruchu Światło-Życie bodajże gdzieś z Lublina lub okolic, gdzie w tym pisemku były takie artykuły typu jak mamy zachować się na pierwszej randce. No i treść tego artykułu była taka, że były odwołania do różnych fragmentów różnych ksiąg Starego Testamentu i była ostateczna odpowiedź bardzo precyzyjna, bardzo szczegółowa, że Bóg chce od młodego chłopaka, od młodej dziewczyny, żeby tak się zachowywał, tak się ubierał, to mówił, a nie co innego na tej pierwszej randce. To były <laughs> nauki wynikające z kultury żydowskiej, a nie pochodzące od Boga. I taka ekumeniczna szkoła biblijna to jest pójście tropem wyznaczonym przez Lutra i to jest zanurzanie się, a może lepiej topienie się w luteranizmie. No i teraz drugie ogłoszenie na tej samej stronie oficjalnej Archidiecezji Łódzkiej, ogłoszenie o treści następującej. Fundacja Służby Rodzinie Nadzieja zaprasza na kurs edukacji finansowej Krown, Crown, tak się pisze, Boży Plaster na e, finanse. Spotkania odbywać się będą od dwudziestego piątego września w godzinach osiemnasta do dziewiętnastej trzydzieści, poniedziałki, w Fundacji Służby Rodzinie Nadzieja w Łodzi. Kurs Fundacji Edukacji Finansowej Crown opiera się o studium Słowa Bożego i daje praktyczne wskazówki, jak mądrze gospodarować pieniędzmi. Składa się z cyklu dziesięciu spotkań trwających około półtorej, jeden i pół godziny raz w tygodniu w grupie maksymalnie dziesięciu osób. Oprócz tego ważną częścią pomiędzy spotkaniami jest praca własna z podręcznikiem i zeszytem zastosowań praktycznych, która przygotowuje do kolejnego spotkania i pozwala zgłębić treści. Ważnym elementem kursu jest wspólnota osób, która się tworzy. Razem dążymy do tego samego celu. Możemy się nawzajem motywować do pracy i omadlać siebie nawzajem. Prowadzony od wielu lat kurs pomógł tysiącom osób.
Unikać najbardziej powszechnych błędów w dziedzinie finansów, wypracować drogę wyjścia z długów, stworzyć dobrze działający budżet domowy, zaplanować rozsądny system oszczędzania, inwestowania, przekazać dzieciom umiejętności zarządzania finansami, pogłębić rozumienie znaczenia pracy i wieczności, dążyć do wolności finansowej, uwolnić się od niepotrzebnych zmartwień. Aby uczestniczyć w kursie, niezbędny jest zakup materiałów, sto czterdzieści złotych za osobę podręcznik i zeszyt zastosowań praktycznych, dwieście dwadzieścia złotych dla małżeństwa, dwa podręczniki i jeden zeszyt zastosowań e, praktycznych. I e, z tego, z tych tekstów na oficjalnej stronie Archidiecezji Łódzkiej wynika, że ta, te, ten kurs opiera się, to już przeczytałem, o, o, opiera się o studium Słowa Bożego. No czyli jak to wygląda? No, że czytają Stary Testament i Nowy Testament i wyciągają z niego wskazówki finansowe i teraz na bazie tych wskazówek finansowych tworzą pewne procedury, które mogą człowieka, każdego, kto w tym kursie uczestniczy, uszczęśliwić w perspektywie materialnej, w perspektywie finansowej. No i tak, sprawdziłem jeszcze, co to jest ten K R O M i dowiedziałem się, że jest to organizacja amerykańska luterańska. Luterańska. To jest czysty luteranizm. Prawda? Szukanie odpowiedzi na pytanie, jak zainwestować pieniądze, jak oszczędzać pieniądze, jak pozbyć się długów, jak brać kredyty. Szukanie odpowiedzi na takie pytania w Piśmie Świętym. Zadawanie sobie pytania, co Jezus powiedział na temat spłacania kredytów, czy co powiedział Mojżesz na temat e, oszczędzania, no to jest z jednej strony kabaret, <laughs> a z drugiej strony to jest wejście w pewną e, codzienną, finansową filozofię żydowską. Wiemy, że Żydzi sobie świetnie radzili w dziedzinie finansów zawsze, kiedyś i teraz, no ale nie róbmy z tego kursu religijnego, kursu chrześcijańskiego. To lepiej po prostu zrobić kurs u Rothschildów, Rockefellerów, czy w jakimś innym tego typu, w jakiejś innej tego typu instytucji finansowej. Mamy tutaj do czynienia dokładnie z takim zjawiskiem, jak odpowiadanie na pytanie, co Biblia mówi na temat, jak mamy zachować się na pierwszej randce, czy jak mamy się zachować podczas tańców, czy jak mamy spędzać urlop, prawda? No to Normalnego katolika, przeciętnego katolika powinien śmiech pusty ogarnąć, a tutaj no, biskup, diecezja rekomenduje taki kurs i fundacja, która prowadzi dla katolików ten, te kursy, no, wszystko by wskazywało na to, że, że to jest e, luterański ośrodek misyjny, który w ten sposób ma katolików, e, z katolików robić luteran. Zostańcie sobie formalnie e, katolikami, a faktycznie będziecie nasi. No i kardynał Ryś temu patronuje, kardynał Ryś to upowszechnia, kardynał Ryś wyłazi ze skóry, że to, żeby to miało jak największe i najszersze oddziaływanie w Kościele katolickim. Ręce opadają, jak mówią niektórzy, nóż się w kieszeni otwiera. No i cóż, no możemy tylko pilnować siebie i swoich najbliższych, żeby trwali przy Kościele katolickim, przy doktrynie katolickiej i walczyć o to, żeby nasi najbliżsi, nasi znajomi nie dali się w ten sposób zmanipulować i powiedzmy wprost ogłupić. Dziękuję bardzo.